Cześć, takiego widzowie, dzisiaj jest kolejny odcinek, widzowie, przygody z Mają. No i patrzcie, jest ona na serwerze, widzowie, i jak widzicie, ona, ja ją tam widziałem, chodziła, widzowie, dookoła swojego domu. No i dzisiaj postaramy się dowiedzieć jak najwięcej informacji na temat Mai, ponieważ ja bym chciał wiedzieć, jakie ona ma zamiary i co się z nią dzieje. Więc widzowie, zanim pójdziemy, wypijemy sobie tą magiczną potkę na niewidkę, no i pójdziemy sobie ją troszkę pooglądać, widzowie, i zobaczymy, o co tutaj chodzi. Dlaczego ona w ogóle to jest... O, patrzcie, jest... O kurczę, ej. Dobra, patrzcie, chodzi, chodzi, chodzi. Jest naokoło domu. Widzowie, jakby nigdy nic, pooglądamy sobie, co ona robi dzisiaj. Tu jest w ogóle, patrzcie, maskotka Olka cały czas. Ja nie wiem, dlaczego tu jest maskotka Olka, nie moja, dobra. Oj, patrzcie, moja tam dalej chodzi, dobra, git. Tutaj jest jakaś skrzynka. Ja nie wiem, o, ona chyba robi sobie fotki tego domu. Patrzcie, chyba na Instagrama chce zrobić te fotki, bo mi się wydaje, że ona będzie chyba tu, widzowie, nagrywać. Znaczy ten, z Palionem nagrywa. O kurde, ej, patrzcie, patrzcie, patrzcie. No dobra, widzowie, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł. O, nie będę celusa za bardzo. Patrzcie, czy ona się patrzyła, czy ktoś nie patrzy. Dobra, wchodzimy z nią, wchodzimy szybko. Czekajcie, czekajcie, jestem, jestem, jestem na dole. O kurde, ej, to słuchaj, dobra, szybko. Jest, chyba mnie nie słyszała, chyba mnie... O, dobra, git, patrz, przesłyszała jeszcze, widzowie. Dobra, easy, patrzcie, ona się gapi po tunelach. Wydaje mi się, że po prostu ona teraz chce iść do tego pokoiku, w którym była ostatnio, do którego się włamaliśmy na moim filmie. I tam było, widzowie, pokój, w którym były zdjęcia jej i Paliona. I ona to chyba przygotowała dla Paliona. O, szybko. <laughs> Jest, udało się, ej. A no tak, bo to nie ma tych zdjęć. Ej, ona teraz to zobaczy, że tu nie ma tych zdjęć. Kurde, ej, przecież... Dobra, ale przypał, ty, ale przypał mamy. Kropki, patrzcie, napisała, napisała kropki. Ej, dobra, nie mogę, widzowie, nie mogę. Ej, gdzie są zdjęcia, ty? Patrzcie, ona nie wie, co się dzieje, widzowie. Patrzcie, koty bierze. Nie wiem po co. A, ze strony Paliona na stronę swoją. Rozumiem. Ej, dobra, widzowie, mega przypał. Jak ona się dowie, że to ja zabrałem te zdjęcia, to będzie przypał. A ja te zdjęcia wsadziłem do domu Dave'a, żeby go wkręcić na jego kanale, widzowie, że on się zakochał w Mai. <laughs> I co teraz? O kurczę, patrzcie, ona się zastanawia, kto to zrobił. Przecież, widzowie, ona nie może się dowiedzieć prawdy, bo wtedy będzie koniec, jak ona się dowie prawdy. Ja nie mogę. Dobra, patrzcie, jeszcze przeszukuję, dobra, wychodzi. Musimy wyjść razem z nią. Szybko! Jest, dobra, nie zamkło mnie. O, szybko razem z nią, szybko razem z nią. Szybko! Proszę! Jest! Udało się wyjść, dobra, ej, zamknęła, zamknęła. Dobra, widzowie. O kurczę, nie mogę wyjść na razie, poczekajmy, bo mnie zamknęła, dobra, żeby nie słyszała. Idę dopiero szybko. Dobra, luz, patrzcie, ona się patrzy na dom Paliona. Dobra, ciekawe, o co chodzi, ciekawe czemu.
O kurde, o nie. Ej, ona pójdzie do Paliona, a tam jest skrzynka, widzowie, której napisałem, że Dave się zakochał w Mai i pod jego obrazem są zdjęcia, które wsadziłem do Dave'a domu. Nie! Ej, to będzie mega przypał. Widzowie, jak ona to przeczyta, nie? Ja nie mogę, czekajcie. Tu są zdjęcia normalnie, ja nie mogę. Widzowie, wszystkie zdjęcia. Dobra, i ciekawe, ona to teraz przeczyta, tą książkę, widzowie, w której pisze, że tam po prostu Dave się zakochał i gdzie są te zdjęcia. Dobra, nie. Jak ja teraz, widzowie, tak namieszałem, że przecież Palion, jak to zobaczy, to się mega na mnie zdenerwuje, no. Ja nie wiem, czy on w ogóle polubi mnie za to. Dobra, nieważne, widzowie, ja muszę to odkręcić. Ja to odkręcę, ja się znam na takich rzeczach. Ja wiem, jak się odkręca różne, różne sprawy. Dobra, czekajcie. Co ona robi? Patrzcie, ona patrzy na te wszystkie foty, ja nie mogę. Tam są, widzicie? Nie mogę, pożałuję. Idę tam. Nie! <laughs> Widzowie! Dobra, ej, dobra, ona się na Dave'a wkurzy teraz przecież. Jak ona Dave'a zobaczy, to ona po prostu, widzowie, nie wytrzyma. Dobra, patrzcie, ona to... Ej, co to za auto? Ona to sprawdzi, widzowie, zaraz, dobra. Czekajcie. O nie, o nie, proszę. O nie, creeper. Creeper, nie może to wybuchnąć, to są mapy, widzowie. To są mapy Dave'a. Czekajcie. Ej, dobra, ona musi go zabić, czekajcie. Ja mam nadzieję, że... O, ona ma siekierkę, łatwo. Chyba ukradła Dave'a. Ja nie mogę, głupi creeper, głupi creeper. Widzowie, dobra. Jest, jest, udało się. Dobra. Ej, patrz, tu jest jakiś kolejny bobek, dobra, żeby on mnie nie zabił, widzowie, błagam. Ej, ona tam wchodzi, patrzcie. Ona tam próbuje wejść, a tam trzeba chyba wejść wyżej, widzowie. O nie, o nie, o nie! Widzowie, czekajcie, czy ja mam jakiegoś bloka? Dobra, podbuduję się, podbuduję się też, widzowie, czekajcie. Tutaj zbuduję sobie, zrobimy coś takiego, pyk, pyk, pyk. O kurde. O kurde, czekajcie, zniszczę to, żeby tego nie widziała. Co za głupek. Jak on mógł to zrobić mi i Palionowi? <laughs> Widzowie, patrzcie, ona patrzy na te wszystkie foty. Patrzcie, tu jest, jak jest u mnie w domu. Cały czas mi robił zdjęcia, no. No to głupi, głupi Dave, nie? Głupi, głupi Dave. Kurczę, widzowie, mam nadzieję, że ona się nie skapnie, że to byłem ja i że jestem jakiś nienormalny, bo to może być... Co to ma być za zdjęciem? A, to Palion z tym, z Mają, patrzcie! Leżą sobie, to jest chyba z miniaturki foto. O nie, ona normalnie, widzowie, patrzcie, jeszcze ten obraz Dave'a, jeszcze ta auto Dave'a, widzowie, tu jest! Ja nie mogę, patrzcie, jak ona to normalnie pokaże Palionowi, to Palion normalnie, widzowie, Dave'a to chyba wyrzuci z Palionowa, nie? To będzie tak zabawne, ja nie mogę. Patrzcie, tu jest maskotka, tu są jak Palion z Mają jest razem.
Ja nie mogę, widzowie. Idę do Bola i zadzwonię do Pajona. To Bolo napisał o tym Pajonowi. <laughs> Widzowie, to będzie mega drama, będzie mega... O nie, proszę, nie traf mnie, nie traf mnie. Ej, co ona robi? Ona... Ja stąd uciekam, widzowie, ja stąd uciekam. Ona chyba do mnie idzie. Czekajcie, ile mam jeszcze? 2 minuty potki, jeszcze 2 minuty potki na niewidkę, dobra? Ej, ona faktycznie idzie do mnie! Patrzcie, ona do mnie idzie, widzowie, czy idzie do Pajona? Nie, ona chyba idzie do Pajona, widzowie. O kurde, ona chyba coś pisze do Pajona, że widzowie, ja nie mogę, ja nie mogę, dobra, ej, co napiszę Pajonowi? Widzowie, oby nie, nie, Pajon, zadzwoń do mnie, jak będziesz, Maja. Nie, widzowie, dobra, to jest mega, mega cringe, nie? Ej, dobra, gdzie ona teraz idzie? Ej, ona teraz idzie do Dave'a i ona u Dave'a coś pisze. Ona pisze Dave'owi? O kurczę, pewnie mu zagrozi. Pewnie mu nagrozi, widzowie, i Dave będzie miał przypał. Nie, najgorzej, najgorzej, widzowie. Lepiej zadzwoń do mojego chłopaka. O nie! Jeszcze uśmieszek, widzowie! Dobra, widzowie, jak Dave się dowie, że to byłem ja, to przecież ja będę miał mega problem. Dobra, nie, trzeba będzie to jakoś wszystko potem odkręcić. Ja nie wiem, co Maja chce, dobra, widzowie. Ja sobie chyba wypiję mleko. Czekajcie, ona tylko pije coś, pisze coś, znaczy, patrzcie. Ona coś pisze, ona coś pisze, nie. Dobra, co tam pisze, bo musimy porozmawiać, dobra, widzowie. Piję mleko i idę do tej Maji, bo normalnie czas, i tak będę musiał z nią pogadać, nie? A lepiej przed Pajonem. Siemanko. Siemanko, cześć Maja, cześć, co tam u ciebie? Wiem, że mnie słyszysz. O, jestem, tak, jestem. No, co tam, bo widzę, że tutaj chyba chciałaś porozmawiać ze mną, a ja nie wiem o czym, bo chyba nie ma o czym gadać, nie? W sensie nie wiem, o czym chcesz rozmawiać, aczkolwiek dla mnie wszystko jest okej. Fajny domek masz ogólnie, wiesz? Tak, ty byłeś u mnie w domku ostatnio? Wiesz co, byłem... Tak, bo Creeper wszedł, wiesz? I ja mu musiałem drzwi otworzyć, żeby wyszedł z swojego domu i żeby go nie wybuchnął, bo jakby wybuchnął, to byś miała problemy i bym musiał jeszcze raz robić swoje stanowisko. No nie brałem nic z swojego domu, nic, totalnie. Nawet go nie ruszałem, wiesz? Nawet nie dotykałem, tylko podłogi dotykałem, ale tak to nic, nic. Nic nie ruszałem, nic nie ten. Ale po co ma schodzić, po co ma schodzić, Maja? Ja nie wiem. No, może weź, ale po co? Nie widzę potrzeby. Ja nie widzę potrzeby, żeby schodziła, ale dobra, weź sobie, zapraszam. Nie będę cię wyganiał, nie? No. Zerknę, jak urządziłeś, nigdy nie zwróciłem tak uwagi. No wiesz, ogólnie to ja tobie wszystko pokażę, jak trzeba będzie. Nie, nie, tam dziura, wiesz, creeper wybuchł, creeper chyba kiedyś. Kurde, kurde, widzowie, by tam nie wyszło. O Boże, koniec, proszę.
Żeby nie wchodziła tam za mój komputer, bo tam jest, widzowie, pewna rzecz. Proszę, dobra, to nic nie ma, wiesz, tutaj takie rzeczy, no tu mam bębenki i mój kanał piękny, no, mój kanał, wiesz, mam duży kanał, mam, a tam nic nie ma, tam nic nie ma, wiesz, tam jest komputer tylko, tam kiedyś woda się wylewała, wiesz, nie, nie, nie rozwalaj nic, bo za ścianą mi zalejesz mi chatę <laughs> i będę musiał wszystko sprzątać znowu, wiesz, no, także ten, podoba ci się mój dom, nie? Podoba ci się, bardzo fajny, nie? Lepszy niż Palion. Masz rację, Bolo. Nieważne, mam jakieś omamy, idę już, pa. No dobra, jakbyś chciała się spotkać jeszcze, to pisz. Ja jestem ogólnie chętny na wyjście. Dobra, poszła, widzowie. No nie, ale prawie, widzowie, by normalnie mnie zdradziło.